Cześć moi drodzy, z tej strony Trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku instruktaż popularnego ćwiczenia na pośladki, czyli unoszenie nóg reverse hyper. Zapraszam do oglądania. Moi kochani widzowie, postanowiłem nagrać materiał o reverse hyper, czyli unoszeniu nóg na pośladki, ponieważ ćwiczenie, jak większość zresztą, wydaje się proste, łatwe, a jest niepozorne i również tutaj popełnia się masakryczną ilość błędów. A warto ćwiczenie zrobić poprawnie, choćby z tego względu, żeby nie tylko poczuć pośladki, ale również wzmocnić dolny odcinek pleców, a wykazuje się, że właśnie przy reverse hyper jesteśmy w stanie zadbać o dolną część grzbietu, więc naprawdę warto, bo ileż to osób narzeka na obolałości, bolesności w odcinku lędźwiowym. A wiecie czemu narzekają? Bo go nie ćwiczą i go nie wzmacniają, a nie dlatego, że on boli od tak sam z siebie bez powodu. Ale do rzeczy. Dziś pokażę Wam wersję wykonaną na ławce rzymskiej, gdzie położymy się jakby odwrotnie i głową będę tutaj skierowany do dołu, bo chcę zwiększyć jakby zakres ruchu działania na rozciągnięcie grupy kulszowo-goleniowej i pośladków oraz oczywiście ich dopięcie. Jeżeli to ćwiczenie wykonamy na ławce, na skrzyni czy na piłce, zapewne zakres ruchowy będzie niestety nieco mniejszy, ale nie znaczy to, że ćwiczenie będzie jakoś o wiele gorsze. Także jakie macie możliwości, takie wykorzystujcie. Ćwiczenie to stanowi fantastyczne uzupełnienie treningu na pośladki z większymi ciężarami, na sztangach, na ketlach, a tutaj po prostu wykonamy sobie ten ruch w tym przypadku bez żadnego obciążenia, ale możecie założyć gumę, możecie dociążyć jakby swoje nogi takimi opaskami z kilogramami, które zaczepiacie w okolicy łydki, w okolicy stopy. No dobra, ale do rzeczy. Ponieważ nie chcę być bezpłodny i nie chcę się tutaj wbijać tym miejscem w podpórkę, kładę sobie matę, żeby było mi wygodniej i komfortowo. I teraz co? Moim zadaniem jest znaleźć takie miejsce, w którym po prostu kończy się mój brzuszek, a zaczynają się biodra, dzięki czemu będę mógł prawidłowo wykonać reverse hyper. Schodzę tutaj do dołu, Uwaga, sprawdzam, czy jest mi dobrze. No i co? W tym momencie się tutaj podtrzymuję, rotuję lekko stopy, swoje uda na zewnątrz, co pozwoli już tutaj na wstępie dać sygnał mojej pupie, że chcę pracować mięśniami pośladkowymi, średnimi, małymi, a nie tylko pośladkowym wielkim. Schodzę do dołu, rozciągam grupę kulszowo-goleniową oraz pośladki i uwaga, hop, spinam je. Spinam je, przytrzymuję tutaj w fazie koncentrycznej, wywołuję taki skurcz izometryczny, napinam swoje pośladki, powolutku wracam do dołu i hop, znowu je spinam. I kończę ruch wtedy, kiedy moja noga tworzy jedną linię z moim tułowiem, a nie wcale wyżej, bo to spowoduje, że wygnę się w kręgosłupie. Schodzę niziutko, hop, spinam. Dobra, sprawdzę, bo coś mi tutaj niewygodnie. O, może tutaj się zaprę. Dobra, schodzę niziutko, hop, spinam pośladki. Także zobaczcie, powolutku, na kontroli, bach. Jeszcze mogę rotować uda na zewnątrz, rozszerzając tutaj na boki, co pozwoli, jak już wcześniej Wam przedstawiłem, dopiąć, wzmocnić bardziej boczne, górne części pupy, czyli pośladkowy, średni i mały, które to są schowane pod pośladkowym wielkim, więc są w stanie również wypychać go bardziej do tyłu, co pozwoli Wam na wizualne powiększenie mięśni pupy. A przecież jest to bardzo istotne, bo kto nie chce mieć fajnej, odstającej, zgrabnej, jędrnej pupy, a nie jakiegoś zwisającego placuszka. Także starannie schodzimy do dołu, rozciągając pupę i hop, dopinamy. Tak jak mówię, jeżeli w 15 powtórzeniach, w 3 seriach robicie to bez problemu, po całym treningu na wolnych ciężarach typu hip thrusty, martwe ciągi, możecie dorzucić sobie opaski takie obciążeniowe, ewentualnie gumę mini band, którą będziecie jeszcze jakby rozszerzać na boki, co zwiększy aktywność pośladków bocznych części tych właśnie mięśni. Także dopinamy. Jakich błędów się wystrzegać? Bezwładne machanie. To nie jest ćwiczenie na pupę, tylko wyginanie pleców rodem z latynoskich Instagramów. Tak nie robimy. Przecież to jest bardzo niedobre. Zobaczcie, co tu się dzieje. No co wy chcecie tutaj zrobić? Mam nadzieję, że tak nie robicie. My chcemy tutaj wyizolować pupę, czyli Skupiamy się na tym, że tułów jest nieruchomy, a pracujemy tylko w stawie biodrowym, unosząc nasze nogi. Kiedy ciało tworzy jedną linię, fantastycznie jesteśmy w stanie dopiąć pośladki. Polecam tutaj 3 serie po 15 powtórzeń jako uzupełnienie treningu z większymi ciężarami. Tutaj z kolei popracujemy nad włóknami czerwonymi mięśni pośladkowych, które również warto wzmocnić. Włókna białe popracują oczywiście na mniejszej ilości powtórzeń z większym ciężarem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Do celu z pasją. Cześć!